Rok 2023 powoli dobiega do końca, jednak został nam jeszcze jeden miesiąc pełny gorących nowych gier. Zapraszam Was na film, w którym skupimy się na najciekawszych premierach grudnia 2023 roku. Z tej strony Bartek i życzę Wam miłego oglądania. The Day Before to jedna z najbardziej oczekiwanych gier survivalowych. Ta postapokaliptyczna przygoda przenosi graczy do nieprzyjaznego świata opanowanego przez zombie, gdzie walka o przetrwanie staje się nieuchronnym wyzwaniem. Gra wyróżnia się nie tylko ponadprzeciętną grafiką, ale także rozbudowanym systemem craftingu, który umożliwia graczom tworzenie własnych narzędzi i schronień. Dynamiczna rozgrywka, w której każde podejście do sytuacji może być inne, sprawia, że The Day Before przyciąga zarówno fanów survivalu, jak i miłośników gier akcji. Wirtualny świat gry oferuje realistyczne środowisko, które skłania graczy do podejmowania strategicznych decyzji, zarządzania zasobami i budowy sojuszy z innymi ocalałymi. Dzięki elementom społecznościowym takim jak tryb wieloosobowy, The Day Before umożliwia wspólną eksplorację postapokaliptycznego świata oraz rywalizację o rzadkie zasoby. W sumie The Day Before to nie tylko kolejna gra survivalowa, ale także przełomowy tytuł, który dostarcza intensywnego doświadczenia w świecie opanowanym przez chaos i niebezpieczeństwo. SteamWorld Build to innowacyjny tytuł, który w ostatnim roku zyskał rozgłos wśród fanów gier z gatunku budowlano-symulacyjnych. Gra przenosi graczy do fascynującego steampunkowego świata, gdzie ich zadaniem jest konstruowanie i zarządzanie maszynami, fabrykami oraz rozwojem własnego, dynamicznego miasta. Jednym z kluczowych elementów SteamWorld Build jest niezwykle rozbudowany system budowy, który pozwala na tworzenie skomplikowanych konstrukcji przy jednoczesnym zachowaniu prostoty obsługi. Gracze mogą projektować unikalne maszyny, odkrywać nowe technologie oraz rozwijać swoje miasto, dostosowując je do różnorodnych wyzwań, jakie stawia przed nimi świat gry. Gra nie ogranicza się jednak tylko do aspektów mechanicznych. SteamWorld Build wnosi także elementy strategiczne, ponieważ gracze muszą podejmować decyzje dotyczące alokacji zasobów, handlu oraz utrzymania równowagi między ekonomią a potrzebami mieszkańców. Dynamiczny rynek gry oraz wprowadzanie innowacyjnych rozwiązań technologicznych sprawiają, że doświadczenie graczy jest zawsze świeże i pełne wyzwań. Zarówno dla miłośników gier budowlanych, jak i dla entuzjastów steampunkowej estetyki, SteamWorld Build staje się niezapomnianą podróżą pośród triumfów technologii i kreatywności. Tytuł ten z pewnością przyczyni się do wzbogacenia krajobrazu gier budowlano-symulacyjnych w tym roku. Avatar: Frontiers of Pandora to spektakularny przykład, jak świat gier może przenieść graczy do fascynującego i ekscytującego świata. W ciągu ostatniego roku ta gra akcji o przygodowym charakterze zyskała ogromną popularność, przyciągając fanów zarówno filmu Avatar, jak i miłośników epickich przygód.
Gra przenosi graczy do pięknie stworzonego świata Pandory, bogatego w niesamowite krajobrazy, egzotyczne stworzenia i fascynującą kulturę. Grafika na najwyższym poziomie oraz staranne odwzorowanie detali sprawiają, że przeżycie tej przygody jest niezwykle realistyczne. Avatar Frontiers of Pandora oferuje nie tylko spektakularne widoki, ale także intensywną akcję, dynamiczne starcia i epickie questy. Gracze mają okazję wcielić się w rolę Navi, odkrywać tajemnice Pandory oraz stawić czoła różnorodnym wyzwaniom. Bogata fabuła i rozbudowane postacie sprawiają, że doświadczenie graczy jest pełne emocji i wciągającej narracji. Dodatkowo gra wykorzystuje potencjał nowoczesnych platform, dostarczając graczom niezapomnianych wrażeń wirtualnej rzeczywistości. Ta innowacyjna funkcja sprawia, że Avatar Frontiers of Pandora staje się jednym z pionerów w dziedzinie gier wirtualnej rzeczywistości, otwierając nowe perspektywy dla przyszłości rozrywki wideo. Granblue Fantasy Versus. Rising to dynamiczna gra wideo, która w ostatnim roku zdobyła uznanie wśród miłośników bijatyk. Stanowi rozszerzenie popularnego Granblue Fantasy Versus, oferując nowe postacie, tryby gry oraz fascynujące elementy fabularne osadzone w bogatym świecie fantasy. Rozgrywka w Granblue Fantasy Versus Rising wyróżnia się płynnymi animacjami, efektownymi ruchami specjalnymi i wyważonym systemem walki, co przyciąga zarówno doświadczonych graczy bijatyk, jak i tych, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z tym gatunkiem. Nowe postacie wprowadzają różnorodność stylów walki, umożliwiając graczom eksperymentowanie i dostosowywanie swojej taktyki. Wątek fabularny Rising rozszerza świat Granblue Fantasy, dodając głębszy kontekst i rozwijając historię postaci. To idealne rozszerzenie dla fanów oryginalnej gry, którzy pragną pogłębić swoje doświadczenie w uniwersum Granblue Fantasy. Dodatkowo gra stawia duży nacisk na rywalizację społecznościową, oferując tryby wieloosobowe, które umożliwiają graczom rywalizację ze sobą w emocjonujących pojedynkach online. To świetna okazja dla entuzjastów bijatyk, aby zmierzyć się z innymi graczami i udowodnić swoje umiejętności. Disney Dreamlight Valley to magiczna podróż do świata baśni i przygód, która w ostatnim roku zdobyła serca graczy na całym świecie. Ta urocza gra przygodowa osadzona w kolorowym uniwersum Disneya przenosi graczy do Dreamlight Valley, gdzie mogą odkrywać zaczarowane krainy, spotykać kultowe postacie z filmów Disneya i uczestniczyć w fascynujących misjach. Jednym z najbardziej charakterystycznych elementów Disney Dreamlight Valley jest piękna oprawa graficzna, która wiernie oddaje styl animacji Disneya. Każdy zakątek świata gry tętni życiem, a postacie od znanych bohaterów po nowo stworzone postacie zachwycają detalem i charakterem. Gra oferuje także różnorodne zadania, łamigłówki i wyzwania, które sprawiają, że doświadczenie rozgrywki jest atrakcyjne dla graczy w każdym wieku.
Możliwość eksploracji, kolekcjonowania unikalnych przedmiotów i rozwijania własnego zakątka w Dreamlight Valley przyciąga zarówno fanów Disneya, jak i entuzjastów gier przygodowych. Dodatkowo Disney Dreamlight Valley stawia duży nacisk na interakcję społecznościową, umożliwiając graczom wspólną zabawę, wymianę przedmiotów czy nawet współtworzenie magicznych wydarzeń w grze. To nie tylko gra, to interaktywna opowieść, która pozwala graczom w pełni zanurzyć się w cudownym świecie Disneya. W minionym roku ta produkcja z pewnością okazała się jednym z najbardziej wyczekiwanych tytułów dla miłośników magii, animacji i przygód. Kingpin Reloaded to remaster klasycznego tytułu Kingpin Life of Crime, który powrócił, przyciągając uwagę fanów gier z gatunku first person shooter. Gra oferuje nostalgiczne doświadczenia dla weteranów, a jednocześnie wprowadza nowe elementy, aby przyciągnąć nowe pokolenia graczy. Kingpin Reloaded przenosi graczy do surowego i brutalnego świata zorganizowanej przestępczości, gdzie muszą przetrwać, nawiązywać sojusze i zdobywać wpływy. Remaster poprawia grafikę, dostosowuje interfejs do nowoczesnych standardów i wprowadza nowości do rozgrywki, dostosowując jednocześnie oryginalny klimat gry. Jednym z kluczowych elementów Reloaded jest możliwość dostosowywania postaci, uzbrojenia i eksplorowania zróżnicowanych obszarów miejskiego krajobrazu. Wprowadzenie poprawek do sztucznej inteligencji przeciwników sprawia, że walki stają się bardziej taktyczne, a dynamiczna fabuła wciąga graczy w mroczną opowieść o zemście i przeżyciu. Ponadto Kingpin Reloaded posiada elementy społecznościowe, umożliwiając graczom dzielenie się swoimi osiągnięciami i doświadczeniami z innymi. To remaster, który nie tylko przywraca klasykę, ale również dostosowuje ją do oczekiwań współczesnego gracza. W rezultacie Kingpin Reloaded stanowi udane odświeżenie klasycznego tytułu, wzbogacając świat gier first person shooter o unikalne doświadczenia i nostalgiczny powrót do korzeni gatunku. Na przestrzeni ostatniego roku House Flipper 2 stał się jednym z najbardziej oczekiwanych tytułów wśród fanów gier symulacyjnych i budowlanych. Kontynuacja popularnego House Flippera przynosi ze sobą szereg nowości i ulepszeń, sprawiając, że gracze ponownie wcielą się w rolę specjalisty gotowego przekształcić zaniedbane nieruchomości w prawdziwe klejnoty. Nowa odsłona gry oferuje bardziej rozbudowane możliwości projektowania i dekoracji, umożliwiając graczom wyrażenie swojej kreatywności na jeszcze większą skalę. Nowe opcje personalizacji pozwalają na dokładniejsze dostosowywanie każdego pomieszczenia, a nowoczesne narzędzia i materiały dodają realizmu procesowi renowacji. House Flipper 2 wprowadza również nowe lokalizacje do odbudowy, a każda z nich ma swoje unikalne wyzwania i charakterystyczne cechy architektoniczne. Wprowadzenie elementów historii i zadań pobocznych sprawia, że rozgrywka staje się bardziej zróżnicowana i porywająca. Dodatkowo twórcy gry skupili się na interakcji społecznościowej, umożliwiając graczom dzielenie się swoimi projektami z innymi oraz uczestnictwo w konkursach na najlepsze odrestaurowanie nieruchomości. To podejście sprawia, że House Flipper 2 nie jest tylko grą symulacyjną, ale również platformą do dzielenia się inspiracjami i projektami z innymi entuzjastami remontów. W sumie House Flipper 2 to udane rozwinięcie koncepcji oryginalnej gry, które spełnia oczekiwania zarówno starych fanów, jak i nowych graczy pragnących wcielić się w rolę wirtuoza renowacji nieruchomości. I na tym zakończymy dzisiejszy materiał. Koniecznie dajcie znać, na którą z tych gier czekacie najbardziej. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, by być na bieżąco z kolejnymi materiałami i do usłyszenia już niebawem. Cześć!